Końcowe lata XIX wieku to okres głębokich przemian obejmujący wszystkie dziedziny działalności człowieka. Rozwijała się nauka, dając podstawy ogromnego postępu technicznego, stąd wiek XIX określany jest mianem wieku pary i elektryczności. Świat gwałtownie ruszył do przodu w takt modnego wtedy ragtime'u. W natłoku wynalazków i odkryć trudno było czymś szczególnym zaskoczyć. A jednak w dniu 5 stycznia 1896 roku świat dowiedział się o niezwykłym odkryciu, które w znaczący sposób zmieniło medycynę. W wiedeńskim dzienniku Die Presse poinformowano, że na Uniwersytecie w Würzburgu w Niemczech profesor Wilhelm Röntgen 8 listopada 1895 roku odkrył nowy rodzaj promieniowania, dzięki któremu stało się możliwe bezinwazyjne obrazowanie ciała ludzkiego. Nazwał je promieniowaniem X. Po upublicznieniu wiadomości o odkryciu Röntgena w światowych mediach zawrzało. Wszyscy pisali o sensacji, jaka się wydarzyła. Biograf Röntgena Otto Glaser wykazał, że w 1896 roku na świecie ukazało się ponad 1000 artykułów naukowych i 49 książek tematycznie związanych z odkryciem promieni X. Na ziemiach polskich już 8 stycznia 1896 roku, czyli 3 dni po artykule w wiedeńskim Die Presse, informacje o odkryciu nowego rodzaju promieniowania zamieściły pisma codzienne. Czas w Krakowie, Gazeta Lwowska we Lwowie oraz Słowo w Warszawie. Należy zdać sobie sprawę, że wyżej wymienione polskie publikacje były jednymi z pierwszych na świecie. Dla porównania, analogiczne doniesienia w renomowanych dziennikach światowych pojawiły się pomiędzy 6 a 13 stycznia.
Powołując się na wiedeński Die Presse, dowiadujemy się, że Röntgen stwierdził, iż rurka szklana, w której znajduje się próżnia, wysyła pod wpływem wyładowań elektrycznych oprócz światła jeszcze promienie dla oka niewidzialne, dotąd nieodkryte i wskutek tego niebadane. Promienie te mają własność, że przechodzą przez ciała nieprzeźroczyste, a w ten sposób można jakiś przedmiot umieszczony za ścianą drewnianą, a oświetlony taką rurką obfotografować tak, jak gdyby żadnej przeszkody nie było. Domy drewniane nie mogłyby mieć żadnych tajemnic, gdyż ściany ich nie oparłyby się potędze ciekawskiego czy zainteresowanego fotografa.
Gdyby to było prawdą, znalazłoby to niezmiernie obszerne zastosowanie. Na przykład w razie jakiegoś skomplikowanego złamania kości potrzebowałby chirurg tylko obfotografować uszkodzone miejsce, aby najdokładniej się poinformować o położeniu odłamków kości. Podobnie gdyby jakieś obce ciało, kula, odłamek granatu itd. Było w ranie. Takie wiadomości mające krążyć w uczonych kołach fachowych wiedeńskich podaje Presse, zastrzegając się, że rzecz, choć wygląda na prima aprilis, lecz jest w kołach poważnych poważnie traktowana. Ze względu, że rzecz, gdyby się sprawdziła, byłaby odkryciem niezmiernej wagi, podajemy tę fantastycznie wyglądającą wiadomość zupełnie przedmiotowo, wstrzymując się od komentarzy, które z kół fachowych zapewne wyjdą.
Odkrycie Rentgena zawładnęło wyobraźnią w przestrzeni publicznej. Znaleźli się bowiem i tacy, którzy dowodzili, że wykorzystanie promieni X pozwoli na zaglądanie przez ścianę, na przykład do sypialni sąsiadów, albo nawet, że nie będzie już stanowiły przeszkody ubrania do oglądania bliźnich w pełni naturalnych wdzięków. Nie do wiary, ale pojawiły się nawet firmy, które zaczęły oferować specjalną bieliznę nieprzezierną dla promieni X. Nie brakowało również wręcz humorystycznych opinii, jak choćby ta zamieszczona w notatce z warszawskiego Słowa.
Odkrycie Rentgena, zdobywające obecnie pochód triumfalny po całym świecie, poczyna zbierać także i humorystyczne laury. Jeden z felietonistów wiedeńskich w artykule swym, trzymanym zresztą w poważnym nastroju, czyni mimochodem dowcipną uwagę, że przewrót, jakiego wynalazek Rentgena dokona w nauce, musi się w przyszłości odbić i na zakochanych. Szanujący się poeta w niedalekiej przyszłości, pragnąc zyskać wiarę ukochanej dla swoich zaklęć miłosnych, będzie musiał w ten sposób parafrazować dzisiejszych poetów. Jeśli ty sądzisz, że cię nie kocham, żem zdradny i przeniewierca, zastosuj do mnie promień Rentgena i zajrzyj mi w głąb serca.
Na podstawie publikacji o odkryciu Rentgena na całym świecie zaczęto powtarzać jego eksperyment. Było to o tyle łatwe, że elementy, z których składała się aparatura do generowania obrazów rentgenowskich, czyli rurka Crookesa, induktor Ruhmkorffa, pompa próżniowa i bateria, były ogólnie dostępne nawet w gimnazjalnych laboratoriach. Trudno z całą pewnością ustalić, kto pierwszy powtórzył eksperyment Rentgena. Podawane są różne nazwiska i daty, ale nie zawsze te fakty są właściwie udokumentowane. W roku 2024 wydano książkę opisującą pierwsze lata światowej radiologii i jej pionierów. Wśród wielu nazwisk znalazła się całkiem liczna grupa Polaków. Okazuje się nawet, że według liczebności czwarta po Niemcach, Francuzach i Anglikach.
To ważny fakt, ponieważ w czasie, kiedy Rentgen dokonał swojego epokowego odkrycia, Polska nie istniała jako samodzielny organizm państwowy. Wskutek trzech podziałów terytorium dokonanych w latach 1772, 1793, 1795 przez sąsiednie mocarstwa Rosję, Prusy i Austrię, Rzeczpospolita Obojga Narodów zniknęła z mapy Europy na 123 lata. Polacy, jakkolwiek pozbawieni własnych instytucji państwowych, zachowali swój język, wiarę i narodową tradycję. Mimo zaborów rozwijała się polska sztuka, literatura, muzyka, a także nauka i życie gospodarcze. Głównymi ośrodkami polskości były Warszawa i Wilno w zaborze rosyjskim, Poznań w zaborze pruskim oraz Kraków i Lwów w zaborze austriackim. Bezpośrednio po ukazaniu się informacji o odkryciu Rentgena w Krakowie profesor Karol Olszewski wykonał pierwsze polskie zdjęcia rentgenowskie.
Pierwsza fotografia rentgenowska robiona w Polsce w ogóle, a w szczególności w Krakowie. Był to przycisk brązowy w kształcie jaszczurki, fotografowanej na wskroś deski drewnianej przy użyciu zwykłej rurki plukerowskiej, silnie ewakuowanej. Po udanych eksperymentach z różnymi przedmiotami Olszewski wykonał zdjęcie rentgenowskie ręki swojego asystenta, Tadeusza Estreichera. Na odwrocie znajduje się komentarz. Jedna z pierwszych w Krakowie prób fotografii rentgenowskich. Ręka Tadeusza Estreichera z pierścionkami profesora Olszewskiego, dokonane na początku 1896 roku. Ekspozycja trwała około 5 kwadransów za pomocą zwykłej rurki o katodzie płaskiej. Rurka była połączona na stałe z pompką rtęciową geislerowską nader starego i niedołężnego systemu, gdyż w innych warunkach nie było trwałe. Rurka była bardzo prymitywna, roboty mechanika uniwersyteckiego Grodziskiego.
Pionierskie doświadczenia radiologiczne Olszewskiego, jakie miały miejsce w okresie od 8 do 20 stycznia 1896 roku, zostały opisane w dzienniku Czas z 21 stycznia. W notatce można przeczytać.
Doświadczenia Rentgena nad fotografowaniem metali na wskroś ciał nieprzeźroczystych, jak na przykład drzewo, powtarzane były i na naszym uniwersytecie, w zakładzie chemicznym przez profesora Olszewskiego. Płytka fotograficzna, znajdująca się w zamkniętej kasetce, na której spoczywało jeszcze masywne drewniane pudełko z ciężarkami mosiężnymi i platynowymi, została wsunięta, a cały ten pakunek został wystawiony na działanie promieni powyżej opisanego aparatu. Po długiej, blisko dwugodzinnej ekspozycji wywołał profesor Olszewski na kliszy obraz, który choć słaby, rzeczywiście wystąpił. Znacznie lepiej wypadła fotografia przycisku brązowego w kształcie jaszczurki. Obraz wypadł zupełnie dobrze, tak że widać każdy palec u nogi, rozczłonkowanie ogona itd.
Profesor Karol Olszewski był pierwszym Polakiem, który wykonał udane radiogramy, czym otworzył historię polskiej radiologii. Wpisał się jednocześnie na listę światowych pionierów tej specjalności. Doświadczenie Rentgena powtarzano również w innych ośrodkach na ziemiach polskich. We Lwowie profesor Ignacy Zakrzewski wygłosił wykład, na którym bardzo szczegółowo opisał odkrycie Rentgena oraz sposób wykonywania zdjęć z użyciem promieni X. Zaprezentował także własne zdjęcie rentgenowskie busoli. Lwowska Gazeta Narodowa tak opisywała zebranie.
We wtorek wieczorem w auli Instytutu Chemicznego odbyło się zebranie Przyrodniczego Stowarzyszenia imienia Kopernika, na którym profesor fizyki Lwowskiego Uniwersytetu dr Zakrzewski miał wykład o promieniach rentgenowskich. Profesor Zakrzewski czynił też doświadczenia na ten temat i przedstawił zebranym kliszę, na której fotografował promieniami Rentgena. Mianowicie kliszę ową zamknął w kasetce drewnianej, a na wierzch tej kasetki przymocował kawałkiem wosku metalową busolkę. Następnie wystawił to wszystko na działanie promieni rentgenowskich przez 1,5 godziny, przy użyciu tak silnego prądu, że użyta ku temu cewka Ruhmkorffa zupełnie się zniszczyła.
W tym samym roku we Lwowie została wydana pierwsza polska monografia na temat promieni X pod tytułem Ciemne promienie światła, a w szczególności rentgenowskie w teorii i praktyce. Autorem był profesor Zygmunt Korosteński. W Warszawie pierwszy pokaz na temat promieni X przeprowadził 25 stycznia profesor Wiktor Biernacki. Oto relacja dziennika Słowo.
W sekcji chemicznej w sobotę 25 stycznia dr Biernacki zdał sprawę ze swoich doświadczeń nad głośnym obecnie odkryciem profesora Rentgena oraz okazywał odbitki fotograficzne doświadczeń nadesłane z Wiednia. Dr Biernacki próbował już z powodzeniem zdejmowania fotografii z metalów zawartych w skrzynce drewnianej, tudzież ręki i nogi ludzkiej, przy czym otrzymał rysunek kości tych części ciała bardzo wyraźny.
Także w Warszawie już 31 stycznia 1896 roku nakładem księgarni Paprockiego został wydany komunikat Rentgena przetłumaczony na język polski przez doktora Stanisława Srebrnego. Dla porównania tłumaczenie artykułu w renomowanym Nature ukazało się 23 stycznia. O ile w Krakowie i Lwowie powtarzano eksperyment Rentgena, to w Warszawie zaczęto aparaturę rentgenowską udoskonalać. Już w styczniu 1896 roku Biernacki zaproponował użycie przesłon w aparacie rentgenowskim, a swoje doświadczenia zawarł w później wydanej monografii pod tytułem Nowe dziedziny widma z roku 1898. Niezwykłe jest także to, że już w roku 1896 zastosował promienie X w badaniu struktury metalowych elementów.
W Warszawie działali także dr Mikołaj Brunner oraz inżynierowie Bogdan Zatorski i Piotr Lebiedziński. Wprowadzili liczne udoskonalenia aparatury radiologicznej. W przypadku lampy rentgenowskiej ważne było umieszczenie między katodą a anodą uziemionego pierścienia cynfoliowego, co pozwoliło na zogniskowanie strumienia elektronów padających na anodę. W rezultacie zmniejszyło się ognisko rzeczywiste anody, a poprawiła ostrość obrazu. Usprawniono również maszyny statyczne, przerywacze rtęciowe oraz konstrukcję kołbaka. Niezwykle ciekawą postacią był inżynier Piotr Lebiedziński, jeden z pionierów polskiej fotografii i kinematografii. Wykonał także jedne z pierwszych zdjęć rentgenowskich w Polsce, a już w styczniu 1896 roku rozpoczął badania nad zjawiskiem fluorescencji wzbudzanym przez promienie X w niektórych związkach chemicznych. Zaowocowało to opracowaniem ekranu wzmacniającego, co według Brunnera było to pierwszy raz na świecie. Pierwsze zdjęcia rentgenowskie w Poznaniu zostały wykonane 14 stycznia 1896 roku. Ich autorami byli Niemcy Max Jaffe oraz członkowie Poznańskiego Towarzystwa Fotograficznego. Ze strony polskiej pierwsze próby w Poznaniu podjął dr Tadeusz Drobnik. Na zebraniu 7 lutego 1896 roku zaprezentował udane zdjęcia rentgenowskie niemieckich kolegów z Poznańskiego Towarzystwa Fotograficznego. Przedstawił także efekty swoich nieudanych eksperymentów. Jednak już wkrótce zaczął wykonywać poprawne radiogramy. Polacy powtarzali eksperyment Rentgena nie tylko na ziemiach polskich. W pierwszej połowie stycznia 1896 roku w Davos, Szwajcarii, udane zdjęcia rentgenowskie wykonał Adam Rzewuski. Były to pierwsze obrazy rentgenowskie w Szwajcarii. Natomiast w lutym 1896 roku Cezary Szczęsny-Traczewski przeprowadził serię pierwszych badań rentgenowskich w Bernie. Z kolei w Austrii pierwsze badanie rentgenowskie przeprowadzono w drugiej klinice lekarskiej w Wiedniu, której kierownikiem był profesor Edmund Nesser. Urodził się w Krakowie, a studia medyczne rozpoczął na Uniwersytecie Jagiellońskim. Ukończył je w Wiedniu, gdzie praktykował, będąc renomowanym lekarzem. Wchodził on w skład zespołu wykonującego pionierskie badanie w styczniu 1896 roku. Pierwsze polskie eksperymenty z promieniowaniem X miały przede wszystkim potwierdzić odkrycie Rentgena, ale również zaspokoić ciekawość eksperymentatorów. Znaleźli się jednak lekarze, którzy zrozumieli wagę nowego odkrycia i możliwość zastosowania w praktyce klinicznej.
Jednym z nich był profesor Alfred Obaliński z Krakowa. Zwrócił się on do profesora Karola Olszewskiego z prośbą o przeprowadzenie badania radiologicznego pacjenta po urazie z silnym obrzękiem okolicy lewego łokcia. Badanie zostało wykonane 7 lutego 1896 roku, a na wykonanym radiogramie uwidoczniono zwichnięcie w stawie łokciowym.
Na odwrocie tej fotografii napisano: jest to pierwsza w Krakowie i całej Polsce fotografia rentgenowska do celów klinicznych zrobiona w pierwszym zakładzie chemicznym Uniwersytetu Jagiellońskiego na początku roku 1896. Zdjęcie trwało 7 kwadransów. Ręka nieszczęśliwego obiektu, experimentum in anima vitae, była za pomocą opasek z blachy przyśrubowana do stołu i w ten sposób unieruchomiona.
Na podstawie tego badania już 22 lutego w przeglądzie lekarskim opublikowano pierwszy artykuł naukowy z dziedziny radiologii w Polsce. Po okresie eksperymentów na ziemiach polskich zaczęto uruchamiać pracownie radiologiczne. Pierwsza powstała w lutym 1896 roku w Warszawie. Założył ją dr Mikołaj Brunner. Z kolei pierwszą polską akademicką pracownię rentgenowską założył na przełomie lutego i marca 1896 roku profesor Walery Jaworski. Stało się to w Krakowie w Cesarsko-Królewskiej Klinice Lekarskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego. W pracowni tej Jaworski rozpoczął wykonywanie badań rentgenowskich na szeroką skalę, wprowadzając je do praktyki klinicznej. Swoje bogate doświadczenia przedstawił 16 czerwca 1897 roku na wykładzie wygłoszonym w Zakładzie Chemii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Skrót tego wykładu został opublikowany w Przeglądzie Lekarskim.
Jaworski stwierdził, że najbardziej dostępnym dla badania za pomocą X promieni jest kościec, o ile nie tworzy miejscowo znacznego nagromadzenia, jak to ma miejsce w czaszce i miednicy. Obce ciała uwidaczniają się w ten czas, jeżeli są z metalu lub szkła i to pewniej na fotografii niż na ekranie. Najwięcej miejsca poświęcił Jaworski diagnostyce żołądka. Opisał własne eksperymenty, które były pierwszymi na świecie radiologicznymi badaniami żołądka z użyciem środka kontrastującego. Aby żołądek dobrze uwidocznić, wydmiemy go silnie wodą sodową lub proszkiem burzącym. To miejsce jasne na ekranie odpowiadające żołądkowi się powiększy, przybierze postać jakby wydętego, który od płuc i wątroby ostro się ogranicza. Jako jeden z pierwszych na świecie uwidocznił konkrementy żółciowe i stwierdził, że dają tylko wtedy cienie, jeżeli składają się z soli wapiennych lub barwnika krwi. Cholestearynowe lub śluzowe są dla X promieni przepuszczalne, przeto uwidocznić się nie dają. A do uwidocznienia kamieni w ustroju daleko pewniejsze jest zdjęcie fotograficzne niż ekran.
Jaworski diagnozował także urazowe zmiany kostne, zmiany w przebiegu dny, zwapnienia w ścianie aorty, zmiany gruźliczne, odmę opłucnową, jak również powiększenie sylwetki serca i tętniaki aorty. Rezultaty badań Jaworskiego stawiają go wśród pionierów światowej radiologii.
Kolejne pracownie radiologiczne powstawały w dużych miastach i wiele z nich znajdowało się w prywatnych rękach. Wiązało się to z faktem, że badania radiologiczne stały się dobrym źródłem zarobku. W tym aspekcie ciekawym faktem jest wydanie w 1902 roku w Krakowie liczącej 16 stron broszury pod tytułem Badanie promieniami Rentgena i jego rozwój w ostatnich 2 latach. Broszura wydana na koszt autora, doktora Artura Frommera, była dodatkiem do dziennika Czas w związku z otwarciem przez Frommera prywatnej pracowni. Stanowiła więc pionierskie przedsięwzięcie reklamowe w dziedzinie radiologii. Skoro mówimy o wydawnictwach, to pierwszy polski podręcznik do radiologii wydano w Krakowie w 1900 roku. Jego autorem był dr Mieczysław Nartowski. Rok później wydał on kolejny podręcznik, jak sam określił, dla uczniów i lekarzy. Dzisiaj moglibyśmy powiedzieć, że to podręcznik dla techników elektroradiologii. W 1907 roku przybywający na stypendium w Instytucie Dentystycznym w Monachium lekarz dentysta Antoni Cieszyński ogłosił do dziś stosowaną w praktyce regułę izometrii, która stanowiła przewrót w tworzącej się radiologii stomatologicznej. Również w tym samym roku Cieszyński opracował pierwszy na świecie atlas radiologii stomatologicznej. W następnych latach był autorem wielu udoskonaleń technicznych, a w 1926 roku wydał podręcznik radiologii stomatologicznej. Już w początkowym okresie rozwoju radiologii starano się rejestrować ruchy serca. Problem ten udało się rozwiązać dopiero dzięki wynalazkowi docenta Bronisława Sabata. W 1911 roku opatentował on metodę rentgenokimografii, która pozwalała na zapis przebiegu zjawisk ruchowych narządów wewnętrznych, a szczególnie serca i dużych naczyń. Wynaleziony przez siebie kimograf opisał następująco.
Dwie równoległe do siebie, parę milimetrów od siebie oddalone taśmowate listwy metalowe o dostatecznej grubości, by nie przepuszczały promieni rentgena, np. ołowiowe o grubości 1 mm, z których jedna jest w środku długości przekrojona poprzecznie w kierunku prostopadłym do jej długości, są ze sobą brzegami ruchomo połączone w ten sposób, że obie połowy listwy przekrojone dadzą się od siebie dowolnie oddalać. Między tymi połówkami przez dowolne ich przesuwanie ponad listwą nieprzekrojoną możemy utworzyć prostokątną szparę dowolnej szerokości.
Między tymi listwami znajduje się taśma filmu lub papieru fotograficznego, który za pomocą przyrządu zegarowego można z dowolną chyżością między listwami w kierunku ich długości przesuwać, rozwijając ją z jednego walca, a nawijając na drugi.
Lampa rentgenowska od początku była sercem każdego aparatu rentgenowskiego, a czytelność otrzymywanego obrazu zależała od jej jakości. Pierwsze lampy były urządzeniami określanymi jako gazowe z zimną katodą, w których wytwarzanie promieniowania X było w dużym stopniu nieprzewidywalne. Często skutkowało to ekspozycjami o nadmiernie wysokiej dawce. Formułowano nawet tak ekstremalne opinie, że błyskająca lampa jest gorsza niż rozhisteryzowana kobieta, jest bowiem nieuleczalnie bezużyteczna. Co ciekawe, wielu radiologów nadawało żeńskie imiona lampom rentgenowskim, przy pomocy których wykonywali badania. Kluczowym momentem w rozwoju radiologii było wprowadzenie w 1913 roku nowego typu lampy rentgenowskiej, tak zwanej z gorącą katodą, skonstruowanej przez amerykańskiego fizyka Williama Coolidge'a. Lampa ta stała się podstawą nowoczesnej radiologii. Nowatorskim rozwiązaniem wprowadzonym przez Coolidge'a było zastosowanie próżni w bańce lampy oraz użycie żarzonej katody jako źródła elektronów. Dawało to stabilność pracy oraz możliwość kontroli ilości emitowanych elektronów. Coolidge wystąpił z wnioskiem patentowym na lampę z gorącą katodą 9 maja 1913 roku, a patent został mu udzielony w roku 1916. W tym samym czasie Polak Julius Edgar Lilienfeld skonstruował lampę rentgenowską o takiej samej zasadzie działania. Wniosek patentowy złożył w roku 1912, czyli przed Coolidge'em, jednak Lilienfeld nie uiścił opłaty patentowej. Zaczęto produkować oba typy lamp, co spowodowało bezpośredni konflikt Lilienfelda z Coolidge'em. Ponieważ lampa Lilienfelda była bardziej skomplikowana i kłopotliwa w eksploatacji, więc zaprzestano jej produkcji. W 1914 roku krakowski radiolog dr Karol Mayer w czasie trwającego w Lwowie drugiego zjazdu internistów polskich przedstawił metodę otrzymywania warstwowych obrazów rentgenowskich. Opis wynalezionej przez Mayera techniki zdjęć warstwowych został opublikowany w 1916 roku w książce pod tytułem Radiologiczne rozpoznanie różniczkowe chorób serca i aorty z uwzględnieniem własnych metod badania. Praca Mayera uszła uwadze świata radiologicznego ze względu na trwającą I wojnę światową. Należy podkreślić, że autor właściwie zdefiniował problem i postarał się go rozwiązać. Był to pierwszy krok na drodze opracowania techniki tomografii rentgenowskiej.
Narządy mają w rzeczywistości trzy wymiary i rozmieszczone są w przestrzeni. W obrazie zaś radiologicznym padają wszystkie na jedną płaszczyznę o dwóch wymiarach, w następstwie czego to, co w rzeczywistości leży jedno poza drugim, w obrazie znajduje się obok siebie lub jedno drugie nakrywa.
Trudności te usuwam w sposób następujący. Po zwyczajnych przygotowaniach do zdjęcia wykonuję w czasie całej ekspozycji szybkie, a małe, do 8 cm, ruchy lampą rentgenowską, tam i na powrót, równolegle do osi podłużnej lub poprzecznej, stosownie do przypadku ciała. Ruchy te można łatwo i zupełnie bezpiecznie wykonywać na statywach, przy których lampa umieszczona jest w łatwo przesuwalnej skrzynce. Przez ten prosty sposób osiągam albo zupełne zniknięcie cieni nienależących do cienia sercowego i naczyń głównych, albo częściowe oddzielenie się ich tak, że zorientowanie się co do kształtu poszczególnych łuków staje się możliwym.
Odkrycie Mayera wyprzedziło przedstawienie zasad teoretycznych tomografii przez francuskiego lekarza André Bocage, jak i uzyskanie przez niego patentu w 1921 roku. Mimo że poprzestał na teoretycznym opracowaniu, to datę tę przyjęto jako powstanie tomografii rentgenowskiej. Natomiast Karol Mayer od razu zastosował w praktyce swój pomysł i to w tak trudnym obszarze anatomicznym jak klatka piersiowa. W 1914 roku wybuchła I wojna światowa, największy konflikt zbrojny w Europie od czasów wojen napoleońskich. Prowadzone na wielką skalę działania wojenne wymagały odpowiedniego zabezpieczenia medycznego. Radiologia w tym względzie okazała się nieoceniona. We Francji duży udział w organizacji przyfrontowej służby radiologicznej wniosła Maria Skłodowska-Curie. Oprócz sieci stałych pracowni stworzyła zespół samochodów ciężarowych wyposażonych w aparaty rentgenowskie. Pojazdy te żołnierze pieszczotliwie nazywali Petit Curie. Skłodowska zdobyła prawo jazdy i samodzielnie prowadziła taką radiologiczną pracownię na kołach. Także osobiście wykonywała badania radiologiczne. Pomagała jej w tym jej córka Irena. Skłodowska szkoliła także wojskowych radiologów amerykańskiego Korpusu Ekspedycyjnego, który walczył w czasie I wojny światowej w Europie. Została potem uhonorowana złotymi medalami przyznanymi przez Radiological Society of North America i American College of Radiology. Swoje radiologiczno-wojenne doświadczenia opisała w książce Radiologia i wojna. W roku 1918 wraz z zakończeniem I wojny światowej zakończył się pionierski okres polskiej radiologii, która przez pierwsze 22 lata rozwijała się pod zaborami.